Nie ma szans, nie odgadniecie.
Piłkarski face swap.
Witamy serdecznie na kanale Piłkarzyki.
Cześć.
Dzisiaj kolejny quiz, który przygotował Nikodem. Po raz kolejny będzie to face swap i po raz kolejny nie ma szans, żebyście odgadli.
Cześć.
My pewnie też nie odgadniemy.
Nie, nie jest tak źle. Uważam, że, uważam, że macie sporo szans na to, żeby odgadnąć jednak, ale nic, zweryfikujemy.
Nie jest tak źle? Okej.
Zanim oczywiście zaczniemy, przypominam o wszystkich linkach w opisie, tam nasze kanały społecznościowe i bonus od sponsora naszego kanału, czyli Fortuny.
Okej.
A my lecimy z pierwszym przykładem.
Przykładem.
Oczywiście klasycznie wskazujecie dwóch piłkarzy, którzy zostali ze sobą połączeni.
Dawaj, kogo tam przygotowałeś, kolego?
Maksymalnie dwa punkty za jedno zdjęcie.
Dobra.
Ha!
Jednego już widzę.
No, ha. Ciekawe.
Jak aktor.
Czy wchodzą w grę piłkarze emeryci?
Nie ma ograniczeń.
No co to za, co, co za podpowiedzi, kolo? Dobra, ja <laughs> pierwsze skojarzenie, tak jak ostatnio zresztą, zgodnie ze skojarzeniami, bo było w porządku.
No, ja widzę, że macie te same odpowiedzi.
Czyżbyś Derby nam tutaj pomieszał, Rooney i Jóźwiak?
Pokażcie. Eee, jest to Jóźwiak oczywiście, ale nie jest to Rooney.
Nie, o proszę.
No dobra.
Jest to...
Bex?
Beckham, tak?
Nie.
Faktycznie, czy nie?
Juan Mata.
A Mata, faktycznie Mata, teraz po oczach widzę.
A, ten zarost Maty, faktycznie.
Mo, ja to, to ja bardziej po oczach, oczy, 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 oczy.
Zarost i patrzcie na oczy.
Tak, tak, tak. Z, faktycznie. Takie maciane oczy. No, no, no.
A, jednego.
Ale powiem szczerze, że coś tutaj z Rooneya było. Chyba te takie zmarszki mimiczne może i ten taki jakby rudostan.
Taki, tak, tak, no.
Coś w tym stylu, nie? I tym się sugerowałem.
Co za język nienawiści.
<laughs> Czemu nienawiści? Normalny opis.
Wykluczający.
E, dobra, jeden punkt.
Do... Dobra, to runda druga, a w niej coś takiego.
Ojej.
Ktoś taki.
Ho, ho. No jedno, jedno wiem.
Nie jest to, nie jest to moje najlepsze stworzenie. <laughs> Tak, w nawiązaniu do tego, że jestem doktorem... E, jakim? Jak on się nazywał? Profesor...
E, profesor Atomus. Ty jesteś Nikodem, Nikodemus.
Jestem profesorem Atomusem. Nikodemus. Jestem Nikodemusem i tworzę swoją armię super piłkarzy. Moim zdaniem to jest super piłkarz. Z połączenia tych dwóch wyszedł nam ktoś fenomenalny.
No tutaj akurat nie miałem dużej zagwozdki, przyznam szczerze.
No to pokaż.
Kurde, ale jednego jestem pewien, ale
No ja mam Buffona i Donnarummę.
Jest, Adam ma dobrze. Pokaż.
Buffon i Don Donnarumma.
Buffon Donnarumma. <laughs> Donna.
Miki! <laughs> Ale o faktycznie.
przyznajcie, że Miki
Coś z
Trochę tak,
Magalhães.
Mikiego, coś z Mikiego jest, no.
ale specjalnie połączyłem te dwie, może nie jeszcze legendy, ale już prawie, że Donnarumma gdzieś tam aspiruje do tego, żeby być legendą.
No to nie. Ale niesamowite jest to, że go rozpatrujemy pod tym kątem, a gość dziewięć dziewięć rocznik, nie?
Ma dwadzieścia, no właśnie.
To jest nieprawdopodobne.
dwadzieścia dwa lata.
Mógłby być naszym synem.
Nie po twoim.
Okej. E, runda...
Dobra, czyli trzy, trzy
Trzy,
E,
punkty.
dwa dla Adama.
tak, w sumie masz trzy, krzywy dwa i runda trzecia, a w niej ktoś taki.
Dawaj. <laughs> Nie no, pompa, straszna.
Okej, no jedno jest pewne, ale
Shoryuken. Kurde, ale kto jest drugi?
nie widzę tej drugiej osoby. Daj bliżej, daj bliżej, daj bliżej.
Nie widzisz?
Wiesz co, no ja też mam problem, Nikodem. Też mam problem.
Moim zdaniem, jak wam to pokażę, <clears throat> to się będziecie bić w czoło, że nie odgadnęliście.
Kurde no.
Pss, no nie wiem, ja mam problem, mam duży problem z tym.
No.
Dobra, ja tam głupio pewnie, ale...
A, nie, to jest strzał głupi. No chciałem jakiegoś blondyna. Myślałem nad Bendtnerem.
Jest to pewien Szwed.
Forsberg.
Forsberg.
Forsberg, kurde.
Krzywy dał Ronaldo. <laughs>
<laughs> Co?
No nieźle.
Forsberg, faktycznie. No ja no dałem Bale'a oczywiście i...
Nie no, widać to, nie?
Nie.
Patrz, jak tak zerkniesz.
Nie, no dlatego chciałem, coś takiego właśnie blondynkiem zalatywało, nie? No bo rozjaśniony jest, więc... No Ter Stegen mi się skojarzył, ale...
cztery trzy.
Tak jak mówię, myślałem jeszcze nad Bendtnerem. A, tak miałem to w głowie przez chwilę.
No trochę. Trochę faktycznie.
Myślałem, że zrobiłeś taki, takiego dziada, bo Bendtner...
Lord Bendtner.
Tak, bo Bendtner zresztą miał bardzo podobną fryzurę, nie taką jak, nie takiego spiętego koka jak Bale, ale miał też taki,
No on zaczynał, on rozpoczął tą modę na takie...
Trendsetter.
takiego no,
Tak.
Prawdziwy trendsetter.
fikuśnego.
No i co? Runda następna, czwarta. I tutaj taki uśmieszek, bardzo pozytywnie nastawiony mm, twór.
Boże. Kompletnie nie widzę nikogo.
Nie? A to moim zdaniem jedna postać powinna ci od razu się pojawić przed oczami.
No, no jedna, może jedna osoba, ale...
Adam mi tutaj ukradkiem pokazuje, co napisał. Ja nic nie mówię.
Chociaż czekaj, teraz mam zagwozdkę, może nie. Mm.
Ale inaczej. Mm. Hm.
Nie, tego nie, tego nie dam.
Ciekawe.
Tego nie dam. Zmienię. Pierwszego zmienię.
Ale w, y, mogę podpowiedzieć, co Adam miał. E, bo nie jest to ta postać, więc z automatu wam pomogę. Adam miał Fodena.
Przez chwilę przez te oczy.
I faktycznie, jak się zacząłem przyglądać, to
Przez te oczy.
No jest fodenowaty.
z automatu gdzieś ten Foden mi tutaj się też pojawił jako opcja.
Oczy i uszy, tak wiesz, taki trochę to fryzurka nie pasuje, nie?
Ale nie jest to Foden, tak więc troszeczkę wam tutaj teraz e, pomagam, eliminując tego piłkarza.
No ale... No, <laughs> no nie wiem, no. Dobra.
Ty masz?
No mam coś, a to są dwa strzały.
Najbardziej oczywiste dałem, ale
No.
Pedri Mount.
Messiego dałem. Pedri.
Pedri i Chiesa.
O kurde. Chiesy tutaj...
Chiesa, ale patrzcie, no przecież to jest twarz Chiesy, nie?
Dobra, teraz, teraz widzę, widzę Chiesę, ale...
Ale Pedri, ale Pedri bardzo dobrze odgadnąłeś, odgadłeś. Wytypowałeś tutaj Pedriego.
To może dlatego ten Laporte mi się wziął tutaj.
W takim razie mamy remis e, cztery cztery i przechodzimy do rundy piątej, a w niej <laughs> coś takiego.
O, o, dobra, jednego gościa widzę. Dobra, ja mam.
To jest trudne, ale...
Jakieś skojarzenia mam i dam te właśnie... Chociaż kurczę teraz.
Moim zdaniem jeden, ten bazowy piłkarz, chociaż nie, to nie jest bazowy. Ten drugi piłkarz jest dość prosty.
Dobra, ale mam dwóch panów na M.
No i sprawdźmy.
Mason Mount, który był przed chwilą, teraz jest u mnie.
To są oczy Mounta. Ja mam Courtois i Mount.
E, I dałem Milika.
I jest to Mount Milik. Więc Adam, tutaj sugerowałeś, że nie uda się, a okazuje się, że
Eee,
No tak, wydawało mi się to ultra trudne. Na sam...
cyk, klikło.
sześć pięć.
Myślałem jeszcze nad Danim Olmo przez chwilę, bo te włosy wydawało mi się, że są trochę tak, takim miksem Olmo, kształt twarzy.
Ciekawie się połączyły, co tutaj Milik i, i, i Mount.
No, interesująco. Ten zarys i ta jakby obramowanie twarzy
No tutaj widać przede wszystkim
Ja tu zobaczyłem uszy i
Milik, nie? Trochę.
Milika, tutaj przede wszystkim szyja taka potężna, nie?
myślę, że to jest Courtois.
Bo on ma taką długą i potężną.
Co ty masz z tymi potężnymi szyjami?
No to zobacz, patrz jak ona jest, jak jest twarz, jak jest czaszka osadzona na tej szyi. Zerknij.
Wszelkie, wszelakie quizy z odgadywaniem twarzy powinny nosić nazwę imienia masywnej szyi. Za każdym razem przynajmniej raz się przewija.
Runda następna, przedostatnia, szósta, a w niej taki pocieszny pan.
O.
Wow.
Ojej, ojej, ojej.
Nie no, to jest chyba najprostsze dzisiaj, serio.
Nie, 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 nie ma szans. Nie widzę, nie widzę kompletnie tego.
Serio? To jeszcze raz. Zniknie i pojawi się, patrz. Co ci się od razu... Nie?
No ja mam pewne skojarzenie.
Ja nie chcę ci podpowiadać bardziej. Mam, ale...
Bardziej. Zniknąłeś i pojawiłeś się.
<laughs> Widać mnie? Nie widać. Widać? Nie widać.
Hmm.
Ja mam, to były moje pierwsze skojarzenia, ale zaraz jeszcze mogę je zmienić.
Znaczy się, no... Obaj piłkarze grają w waszej ulubionej lidze.
No tak, tak, tak. O, a może tak? Może tak.
No też bym leciał w ten grunt, no ale...
E, dobra, zrobię tak.
Dobra, jeden to jest strzał.
Zmieniłem. Bo pewnie nie dałeś te, nie dałbyś tego piłkarza i tak, więc wygłupiłbym się, gdybym go na, dał na tabliczce. Bo jednak on w tej chwili nie jest w obiegu takim.
Falcao dałeś.
Dałem Falcao, no i zmieniłem, zmieniłem Falcao.
To mogę od razu powiedzieć.
Dobra, to co?
Krzywy?
Pokazujemy?
Czy jeszcze jeden, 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 jeden.
jeden jeden.
Yy, nie, nie ma szans, nie wpadnę na drugiego piłkarza.
Ja mam Lacazeta i Salaha.
Sterling i nie wiem kto drugi.
Miałem, myślałem o Sterlingu, ale coś mi tu nie...
Jest to Lacazette, a druga postać to reprezentant Manchesteru United. Rashford.
Marcus Rashford. Mmm, no proszę.
Więc napastnik kompletny nam tutaj wyszedł.
Wiesz co, ja się sugerowałem tak trochę tym uśmiechem, bo Mo Salah ma taki uśmiech właśnie.
Ale patrz, ten nos charakterystyczny dla Rashforda.
No dość tak, dość tak.
O, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy nos charakterystyczny. No się, nos się właśnie skulfonił trochę przez lakę.
Mam takie wrażenie.
No nie wiem, akurat faktycznie
A włosy myślałem, że tak, taki, taki, taka trwała się zrobiła trochę po, po Salahu właśnie.
na tym zdjęciu Rashford jest też mało podobny do siebie.
No tak.
O, czyli siedem.
E, dobra, to co, dobrnęliśmy do końca, runda ostatnia. Ile
No.
Ile je?
mamy?
Ja mogę
Jaki jest?
siedem pięć.
zremisować tylko.
Mhm.
siedem pięć, dobra.
O Jezu.
Z Kanye West.
No.
Um,
Czy nie? To bardziej w sumie ten, P Diddy. P Diddy.
Tak, P D D, no P D D. I'm coming home, coming home.
Nie no, to jest faktycznie P Diddy jak w mordę strzelił. Patrz.
Spójrz.
Zerknij. Mogę wam odpowiedzieć tak, to jest mulat. Znaczy wyszedł na, wyszedł na mulat, tak.
znaczy mieszanka, mieszanka.
Mieszanka ras tutaj.
Dobra, czekaj. Mm, e, moment. Co to jest?
Nie widzę w ogóle drugiej osoby. Mam jedną, która jest i tak taka, no, niezbyt pewna.
Dobra, dam tak, ale... Ale no nie.
Homie. Mogę wam powiedzieć, że podpowiedzią jest koszulka.
Ten, ten
A.
Sugeru-, sugerujcie się, bo to jest yy, bazowa postać.
grymas twarzy.
Dobra, no. Pff.
Nie przedłużajmy już, bo ja widzę, że nie
Nie przedłużajmy. Ja mam Winiego mam i Asensio, ale to nie jest Asensio.
Ja mam Winiego i Benzemę.
ani to, ani to. Jest to, jest to pewien francuski magik.
Rodrigo? Rod- Rodrigo Goes.
Nie, to jest Pogba.
Aha, pewien francuski magik.
Nałożony na
O Jezus, Pogba.
Niemca,
Dobra, nie wiem.
który grał zarówno dla Borussii, jak i Bayernu.
Kimisia.
G C.
Götze?
No spójrzcie, przecież prak...
Ojej.
Absolutnie nic Götze tu nie widzę.
Przecież wszystko, patrz na, patrz na nos, to jest, to
Nie.
Nie, nic nie.
jest, patrz na,
Podnoszę ręce i poddaję się. Jeżeli ktoś wśród was są ludzie, którzy tu widzą sto procent, jak Nikodem powiedział, widać tego białego Götze, to chapeau bas, naprawdę.
tylko podwójny podbródek został usunięty tutaj.
Kładę przed wami moje wszelkie formy uznania.
No nic, no dobrze, w takim razie wynik się nie zmienia.
Nie, absolutnie tego Götze nie wykombinował. A ten Vini, a Vini mi się wydawał jakby...
siedem do pięciu.
Trochę, trochę tego Viniciusa tutaj widać, ale, ale,
No prawie, że gwarantowany, nie? Myślałem właśnie, że Real, że Real i Vini są podstawą.
No tak, tak.
ale moim zdaniem Pogba i Götze, jak nie wiem, no wy tego nie widzicie,
Ja tu widzę grymas twarzy Pogby, nic więcej.
no ale ten Götze tutaj taki się jawi.
Ty, ty, co ty, ty, ty,
Nie.
Nie, no dobra, no nieważne. Dajcie znać, czy wam się udało odgadnąć. I mamy siedem pięć dla Adama, a my widzimy się jutro przy okazji kolejnego odcinka, tak więc wbijajcie na kanał i przy okazji też do Fortuny, gdzie ląduje nowy materiał z udziałem Krzywego i Tomka Ćwiąkały.
Tak jest.
Do zobaczenia, trzymajcie się.
Peace. Tschüss.
Siema.